To jest Alek. Alek lubi robić to i to, być tu i tu, jeść to i to. Z zewnątrz Alek jest zwykłym gościem żyjącym w naszym społeczeństwie. Jedyne, co go wyróżnia, jest fakt, iż jest nieco bardziej charyzmatyczny niż inni. Ten konkretny charyzmatyczny człowiek wie, jak nasz klimat się zmienia. Wie, że na świecie jest coraz więcej intensywnych susz oraz pożarów spowodowanych przez upały. Wie, jak poziom mórz się podnosi i ile gatunków zwierząt przez to cierpi. Wie, że huragany stają się coraz silniejsze i bardziej intensywne. Wie, że gdy nic się nie zmieni na świecie, Wenecja czy Arktyka nie będą takie same jak dziś. Ten konkretny charyzmatyczny gość wie, że człowiek, jak i zwierzęta nie dostosują się do zmieniającego klimatu. Nasz Alek jest świadomy problemu, dlatego na jego domu są zamontowane panele fotowoltaiczne. Zamontowanie ich zajęło kilka dni, ale on wie, że stworzenie dobrego miksu energetycznego opierającego się na odnawialnych źródłach energii i konwencjonalnych elektrowniach popchnie nasz świat w dobrym kierunku. On wie, że koszt związany z odnawialną energią znacząco spada, co przekłada się na ich świetlaną przyszłość. On wie, że odnawialne źródła energii pomogą w walce ze zmieniającym się klimatem. On wie, że ta właśnie czysta energia zachęci ludzi do korzystania z transportu publicznego. On wie, że świat nie korzysta z odnawialnych źródeł w takim stopniu, w jakim powinniśmy. A dla niego to inwestycja. Panele zapewnią mu tani prąd oraz oszczędności na długie lata. A po kilku latach zbiera się na wymarzoną podróż w świat. A więc teraz jest twoja kolej, abyś ty również poprawił świat.